Kolarz ready na swoim stanowisku?
Tak, jestem gotowy. Wyczarujemy czarodziejskie muffinki.
A dzień dobry, dzień dobry. My idziemy dla Was przygotować trzy przepisy fit. E, takie z odżywką białkową. Ja dzisiaj idę na siłownię, kolarz na trening kolarski. E, no i stwierdziliśmy, że pokażemy Wam, jak my to robimy. Także zapraszamy Was do kuchni. Chodź, kolarzu. Ukradnę Ci.
Bierz.
<laughs> O, dobre. Dodatkowo przypominam, że na wszystko z Natural Mojo z wyjątkiem wyprzedaży przez trzy dni będziecie mieć rabat czterdzieści pięć procent z hasłem Alicja czterdzieści pięć. Jak macie ochotę, to skorzystajcie. Kolarz ready na stanowisku?
Jestem gotowy. Będą proteinowe muffinki.
Okej, więc słuchajcie, mm, myślę, że się ucieszycie, że on tutaj na tym stanowisku jest. Ja nic nie muszę robić, ja tylko się będę tutaj bawić dzisiaj w operatora. Zatem co potrzebujemy do przygotowania tych babeczek, kolarzu?
sto gram płatków owsianych zblendowanych,
Tak, my już je zmieliliśmy. Można kupić też mąkę owsianą.
trzydzieści pięć gram otrębów żytnich,
Dobrze.
dwie łyżeczki oliwy z oliwek,
Mhm.
jedna płaska łyżeczka sody,
Dobrze. I co dalej?
pół łyżeczki cynamonu,
Cinnamon challenge. <laughs>
jeden bananik,
Banan. Banan to jest po prostu kolarska moc, totalnie. Ale dziewczyny, bierzcie sobie na treningi.
trzy czwarte szklanki mleka,
Si? Coś jeszcze?
dwa jajeczka
Okej.
i oczywiście odżywka białkowa.
Odżywka. A jaki smak jest ważny?
To każdy jakie ma swoje upodobania. My wybieramy dzisiaj waniliową.
Okej.
Bierzemy płatki owsiane, wsypujemy do miski i resztę suchych składników i wszystko mieszamy.
Wszystkie składniki suche połączone, to teraz jedziemy z mokrymi. Teraz mokre łączymy z suchymi i będziemy już je przekładać do foremek. Gotowe!
Teraz babeczki wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni.
Dobrze, kolarzu, czyń swoją powinność.
Czas pieczenia dwadzieścia minut.
Spójrzcie, jakie nam wyrosły fajne, puszyste babeczki, mega. Drugi przepis to specjał kolarza i cóż to będzie, kochanie?
Placki z jabłkami.
Dobrze, zaczynamy.
Mamy tutaj osiemdziesiąt gram mąki pszennej pełnoziarnistej,
Mhm.
jedno jajko, sto mililitrów mleka, dwa jabłuszka, dwie miarki odżywki białkowej
Taką czekoladową wybraliśmy.
i ostatnie pół łyżeczki proszku do pieczenia. Kroimy jabłka na małe kawałki i wrzucamy do ciasta. Placki teraz będziemy smażyć na oleju kokosowym. Będą pyszne.
No, my trochę przedobrzyliśmy <laughs> przez nagrywanie. Troszeczkę są przypieczone, ale no dobre. Dekoracja. Tylko nie przesadzajcie z ilością, bo my tak, wiecie, układamy, żeby było wizualnie ładnie. Więc tutaj spokojnie dwie osoby się najedzą.
Jogurcik naturalny.
My wybieramy zawsze bio, ten z Lidla jest dobry.
I na koniec nasz ulubiony koktajl potreningowy.
On się sprawdzi tutaj idealnie na jesień, bo mamy imbir, mamy miód, czyli taki zestaw odpornościowy. Mamy szklankę mleka migdałowego albo krowiego, jak wolicie.
Teraz jedna miarka wanilii, jedna łyżka masła migdałowego,
Fit vanilla. My uwielbiamy masło, to wiecie, ale potreningowo idealnie.
ciach, pach,
To nie jest wersja wegańska, więc tutaj mamy miód i my akurat rzepakowy.
pół łyżeczki cynamonu.
I szczypta soli. I na koniec nasz afrodyzjak. A imbir, bo o nim mowa, ma właściwości lecznicze i my go właśnie stosujemy teraz w okresie jesiennym. A dzisiaj akurat zastosowanie to głównie regeneracja po naszych treningach.
I shake gotowy. Proszę, misia.
Dzięki. <laughs> I voilà, to są już wszystkie przepisy. To był pierwszy raz kolarza, bądźcie łaskawi. <laughs>
Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że zainspirujecie się tymi przepisami i
Będziecie zdrowo żyć, przejdziecie na zdrową stronę mocy.
gotujcie zdrowo.
<laughs> Fit. Pozdrawiamy, pa pa!